A tobie co? A tobie? Impreza sylwestrowa. Sylwester był bity tydzień temu. Taka impreza była, że do tej pory mnie trzyma. A w ogóle to jakbyś opisał, no, taki stan? Wyglądał tak źle, że cokolwiek nie zrobił, za nic nie powinien tego powtarzać. Dosadniej. Jego stan czynił go żywym dowodem na to, że to, co złego mówi się o napojach wyskokowych, jest stuprocentową prawdą. Bardziej obrazowo. Wyglądał i pachniał, jakby wyszedł z własnego grobu, do którego włożono go lata temu. A swoim zachowaniem prosił się, żeby jak najszybciej go tam wsadzić z powrotem. To było aż za moc. Już mi lepiej. A tobie w sumie co? Też kac? A nie. Syn miał na rano do szkoły.